I wielkie brawa dla Neli i konia Topaz. Jak już wspomniałam, organizatorem serii pucharowej zawodów jest klub sportowy Voltissimo, Wielkopolska Akademia Woltyżerki Sportowej z Poznania. To dzięki naszym sponsorom rozgrywa się dzisiaj finał tak prestiżowej imprezy jeździeckiej, jaką jest Perlage CAVALIADA Tour w Poznaniu. Są to Meridian Grupa Ubezpieczeniowa, Brubek, lider odzieży termoaktywnej na rynku polskim oraz Rajbud, hurtownia materiałów budowlanych z Obornik.